To najczęściej powtarzane pytanie, czyli właściwie o czym jest moja książka. Z tyłu możemy przeczytać: prawda o życiu, polityka dla każdego, fakty podatkowe, tajemnice internetu, nieznane ciekawostki, polskie rekordy i zioła ratujące życie. Ale gdyby ktoś miał mnie zapytać moimi słowami, to powiedziałbym tak. Wyobraź sobie, że właśnie kończy się impreza albo na przykład ognisko i większość gości to już albo poszła do domu, albo poszła spać, a ty jesteś sam na sam ze swoim takim przyjacielem albo dobrym kolegą, czyli mną. No i w sumie to wy się znacie ze szkoły, razem często gadacie, albo z pracy jesteście znajomymi, ale w sumie to tak o sobie aż tak wiele nie wiecie pod względem takim jakby takim, nie wiem, duchowym, takim, wiecie, takim szczegółowym, tak poglądowo, nie? Takie podejście do życia, no to tego nie znamy. I właśnie siadasz z tym kolegą i rozpoczynacie tak naprawdę taką głęboką rozmowę, takie przemyślenia. No i w tej rozmowie, a tak naprawdę w moim monologu do ciebie z tej książki, dowiesz się, co ja myślę, jak postrzegam ten świat. Tylko to nie jest książka na zasadzie siema, siema, ja mam rację, słuchajcie mnie, tylko ja się znam. Nie. To nie jest książka pod tytułem słuchaj, od teraz głosuję na PiS, słuchaj, od teraz głosuję na lewicę. Nie, tutaj w ogóle tego nie ma. Tutaj jest pokazane, jak pewne rzeczy funkcjonują, o czym możesz nie wiedzieć i na przykład o czym warto pamiętać, kiedy różne tematy poruszamy, bo prawdopodobnie kiedy te różne tematy poruszamy, to właśnie o tych kwestiach, które są w książce i które są ważne, to zapominamy. To jest bardziej w ten sposób. I na przykład prawda o życiu to nie jest tak, że ja teraz ci powiem, jak masz żyć. Ja ci pokazuję różne opcje, jak można się zachowywać, żyć z ludźmi i tak dalej. Polityka dla każdego to znowu nie jest, że ja mówię o polityce na zasadzie, na kogo masz głosować, kto jest fajny, kto nie, ale raczej mówię, dlaczego politycy wszyscy generalnie zachowują się tak, a nie inaczej, dlaczego jedno mówią, drugie robią i tak dalej, jak to po prostu działa, to jest sam system działania, funkcjonowania, to są fakty, nie moje poglądy już tutaj. Fakty podatkowe, czyli jakie podatki płacimy, zaspoileruję, że wszyscy w tym kraju płacą podatki, tylko niestety niektórzy bardzo małe, a inni bardzo wysokie. Tajemnice internetu, czyli na przykład to, dlaczego nasz telefon ciągle nagrywa, dlaczego jest tak, że jeśli będziesz naprawdę planował, nie wiem, zamach albo atak bombowy i pisał z tym kolegą na Messengerze, to za tydzień będziesz miał, albo nie, za kilka dni właściwie, albo na jutro o 6 rano antyterrorystów w domu. Nieznane ciekawostki, o tym już trochę nagrywałem, czyli takie różne ciekawostki w stylu, że mamy lepsze mapy powierzchni Marsa niż dna oceanów i takie bardzo różne, wiele ciekawych, o wielu jeszcze nie wspominałem. Polskie rekordy, czyli to, że nie wiem, zamek w Malborku jest największym średniowiecznym zamkiem świata i największą ceglaną budowlą świata i tak podobne. O tym też kiedyś już nagrywałem i to jest po prostu lista uzupełniona i zioła ratujące życie, o tym nie było. Jest jeden filmik, co prawda, gdzie mówię o podstawach zielarza, ale tutaj jest o wiele tego więcej i uważam, że lepiej opisane po prostu. I jest oczywiście dużo tutaj więcej, prawda? Jakieś przykładowe tematy o tych ziołach właśnie tu jest, tu są te ciekawostki, tu są takie porady ratujące życie, też tu jest pełno porad, na przykład, żeby zawsze mieć przy sobie gwizdek. Nie ufaj celebrytom, walczę z fake newsami i moje takie różne poglądy, podejście, resocjalizacja, więźniowie i tak dalej. Po prostu taka skarbnica wiedzy dla najmłodszych, taki poradnik jak żyć i również dla dorosłych, którzy chcieliby się czegoś dowiedzieć z mojej perspektywy, poznać świat z mojego podejścia, ale jeśli też nie ogarniają kompletnie życia i niby są dorosłymi, ale dalej nie wiedzą, co się dzieje, to myślę, że warto sobie w tą książkę zainwestować. To tyle.